Trzy małe kuleczki metalowe o masie 1 gram każda umieszczono na trzech o tej samej długości nitkach o długości L. A następnie każdą z kuleczek naelektryzowano tym samym ładunkiem Q0. Kuleczki odskoczyły od siebie, tworząc trójkąt równoboczny o boku D. Kuleczki znalazły się w wierzchołkach tego trójkąta równobocznego. Zaznaczam kąt alfa między długością nitki L a wysokością ostrosłupa, jaki utworzyły odchylone od pionu nitki. Ta mniejsza kropka wewnątrz trójkąta równobocznego to środek tego trójkąta. X to 2/3 wysokości trójkąta. Będziemy korzystali ze wzoru na wysokość w trójkącie, no w naszym przypadku równobocznym. Rozpatrzmy siły, jakie tutaj działają. Otóż każda z dwóch kuleczek na trzecią oddziaływuje siłą elektrostatycznego odpychania, siłą kulombowską. Oznaczyłem te dwie siły działające na tę kulkę tutaj. Oznaczyłem je literą F. Kolorem czerwonym zaznaczyłem wypadkową tych dwóch sił. Zwróćmy uwagę na to, że siła wypadkowa FW, X, H oraz L leżą w tej samej płaszczyźnie. W naszym przypadku ona jest płaszczyzną naszego rysunku. Oprócz siły wypadkowej siły elektrostatycznego odpychania na kulkę działa jeszcze jej ciężar P. O jakiej wartości? O takiej wartości, że wypadkowa sił FW i P równoważy siłę nacisku nitki na kulkę. Kulka pozostaje w spoczynku. I patrząc na geometrię rysunku, należałoby widzieć siłę N napięcia nici jako wektor o długości równej przekątnej tego prostokąta, tego równoległoboku, który powstał. Zwróćmy uwagę na to, że siły F mają kierunki takie jak boki trójkąta równobocznego. Między bokami trójkąta równobocznego jest kąt 60 stopni. Zatem między siłami F i F jest kąt 60 stopni. No to między siłą wypadkową FW a siłą składową F jest kąt 30 stopni. Z tej zależności zaraz będziemy korzystali.
I polecenie pierwsze. Mamy znaleźć ładunek Q0, jaki został zgromadzony na każdej kulce. Mając dane, które wypisałem, masę L oraz D. Zabrałem się do problemu w ten sposób. Siła wypadkowa FW ma wartość równą sumie wartości składowych sił F w jej kierunku. Dwie składowe, 2F razy kosinus 30 stopni. F prawo Coulomba kłania się, a poza tym siła wypadkowa i tu trójkąt prostokątny o boku P oraz FW. Siła wypadkowa jest równa ciężarowi P razy tangens kąta alfa. No P oczywiście jest równe M razy G. Wyznaczam z tych dwóch zależności, z tej równości Q0. Wszystko jest znane poza tangensem kąta alfa. Kąt alfa występuje w trójkącie prostokątnym o bokach X, H i L. Tangens alfa mogę przedstawić jako stosunek x, czyli 2/3 wysokości w trójkącie równobocznym, do h. X 2/3 wysokości, h stwierdzenia Pitagorasa L kwadrat minus x kwadrat pod pierwiastkiem. Po podstawieniu danych znajdujemy, że jest to 116 tysięcznych. Mając tangens alfa, wstawiamy go do wzoru na Q0 i znajdujemy, że jest to około 27 nanokulombów. I polecenie drugie. O ile należy zmienić ładunki dwóch pozostałych kulek, aby ich odległość była taka sama jak poprzednio. A więc wyrzucamy trzecią kulkę z nitką i sytuacja wygląda tak jak na tym mniejszym rysunku. Mamy ładunki Q1 na kulkach. Odległość ma między nimi być taka jak poprzednio, czyli D. Kulki oddziaływują ze sobą siłami odpychania kulombowskiego. Oznaczyłem ją FW1 mg, ciężar tejże kulki, długość nitki L. No i mamy siłę N, której wartość jest równa długości tej przekątnej prostokąta.
Otóż mamy dwa trójkąty prostokątne. Jeden trójkąt, który zawiera długość nitki i połowę boku, to jest ten trójkąt prostokątny, a drugi ten, który zawiera siłę FW1 i przekątną równoległoboku prostokąta zbudowanego na sile FW1 i ciężarze mg. Otóż układamy proporcje. Stosunek siły FW1 do przekątnej, czyli FW1 w kwadracie plus mg w kwadracie, twierdzenie Pitagorasa, i to jest równe połowa D, ten bok, odpowiednik FW1, do L. Podstawiamy zgodnie z prawem Coulomba wzór za FW1, a następnie mnożymy wyrazy skrajne, bo to przecież proporcja, jednocześnie podnosząc obie strony tej równości do kwadratu. Mając taką zależność, przenosimy na lewą stronę wyrażenia, które zawierają poszukiwany ładunek. Sytuacja wygląda w ten sposób. Znajdujemy stąd Q1. Q1 po podstawieniu danych będzie wynosić około 33 nanokulomby. Ale my mamy powiedzieć, o ile należy zmienić ładunki pozostałych tych kulek. Zatem mamy powiedzieć, czemu jest równe delta Q. Poprzednio było Q0, a teraz jest Q1. 27 i 33 nanokulomby odejmujemy i znajdujemy, że jest to około 6 nanokulombów.